No dzień dobry. Dzisiaj naprawdę ciekawostka. Um, pistolet francuski, który nie jest francuskim pistoletem. A jest nim pistolet automatique UNIQUE Model tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Okay. Jest to pistolet typu e, pistolet e, kieszonkowy, kaliber e, dwadzieścia pięć Automatic Colt Pistol, czyli ten sześć trzydzieści pięć na siedemnaście, szesnaście i pół. Na pierwszy rzut oka jest to pistolet, e, sądząc po opisach, francuski, prawda? Jednakże po poszukiwaniu, porównywaniu różnych pistoletów, e, konsultowaniu się oczywiście e, z kolegami, zresztą w Polsce zresztą, e, za co bardzo im dziękuję. Ten pistolet e, się okazuje, że to jest pistolet hiszpański typu Ruby, produkowany w bardzo, jak gdyby tak powiedzieć, podrzędnych manufakturach, podrzędnych, pod, takich podwykonawcach, właściwie nieznanych. On praktycznie nie ma żadnych oznaczeń, ten pistolet. Nie ma żadnych numerów z wyjątkiem numeru czternaście na praktycznie wszystkich komponentach e, broni, czyli na lufie, na, e, na zamku, szkielecie, nawet na magazynku, nawet na dźwigniach wewnątrz. Jednakże ten pistolet jest wykonany bardzo, bardzo niestarannie, przynajmniej wewnątrz. Na zewnątrz jest całkiem fajnie zrobiony i tak dalej. Jednakże porównując go do e, hiszpańskiej Astry e, z dwudziestego szóstego roku, ten jest, no nie wiem, no z, po, z podobnego okresu. E, no wykończenia tych pistoletów są no diametralnie właściwie różne, tak? Części nie są wymienne oczywiście, są bardzo podobne, jednakże nie są wymienne. Wymiarowo on też się różni, e, ten jest troszeczkę większy. E, Ta Astra tutaj posiada bezpiecznik chwytowy, bezpiecznik magazynkowy, bezpiecznik nastawny. Ta posiada tylko bezpiecznik nastawny. Tutaj moim zdaniem jest to proszenie się o postrzał samego siebie tego typu pistoletem. Funkcjonowanie i rozbieranie tego pistoletu jest bardzo podobne w obydwu przypadkach. Ten pistolet nie ma oczywiście oryginalnego wykończenia. Ja ten pistolet miałem przyjemność dostać praktycznie bez wykończenia, więc wykończyłem go w ten sposób. To się nazywa Belgian Blue a, lub e, Salt Bluing. E, Plus jeszcze oczywiście wykończenie powierzchni też, e, takie jakie widać. Um, no ten pistolecik jest akurat właściwie jakby, e, można mu powiedzieć, że jest, że jest takim klejnocikiem w porównaniu do tego. Ten nawet ma wskaźnik naboju w lufie, tak? Ja już wcześniej prezentowałem ten pistolet. Ma wskaźnik naboju w lufie. Więc wow. Ten wyjątkowo prosty. Oczywiście wymienia się, wy, wy, rozbiera się go w ten sposób, że wyciąga się lufę. To jest praktycznie to jest dokładnie to samo. Typowa zasada browningowska. Połączenia lufy ze szkieletem. E, no i całą resztę e, się robi... O, magazynek może bym wyjął najpierw. E, całą resztę się robi e, dokładnie w ten sam sposób i dokładnie tak samo się rozbiera pistolet, tak? No, pistolet, no w środku jest wykończony. Ślady frezów, no niesamowite grube są. Niektóre powierzchnie są w ogóle niewykończone. Tak jak stal była odlana, tak po prostu zostało, zostało to pozostawione w tym samym, w tym samym kształcie. No, moim zdaniem ciekawa, ciekawy pistolet. Fun- funkcjonuje bardzo dobrze. O, tutaj pod tym względem to nie ma żadnych, nie mam żadnych um, um, zastrzeżeń. On ma tutaj problem. Oj, dobra. Z przekręcaniem tej lufy. Y, Absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń pod tym względem. No pistolet no, funkcjonuje bardzo fajnie. No strzela na, naj, na najbliższy dystans tak jak strzela, no czyli nie wiem, siedem dziesięć metrów maksior. Ale moim zdaniem no, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę historię e, tego pistoletu. On był też używany do, w Polsce. Pchano to do Polski wszędzie. Do, kto chciał kupić, po prostu mógł ten pistolet, kurczę, sobie kupić w tamtych czasach za bardzo niewielkie pieniądze. Zresztą teraz też nie za niewielkie pieniądze. Ja go dostałem, a one się nawet cenią. <laughs> Co byłem bardzo zdziwiony. Akurat takiego modelu identycznego jak ten nie mogłem znaleźć nigdzie. Nigdzie na zdjęciach, na forach, nigdzie, nigdzie, nigdzie. Więc no, ciekawostka. Hm. Okej, to było tyle. Następny Hiszpan. Francuski.